Dzień jak co dzień, oświeżeni wodą życia przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, ufnie patrzymy w przyszłość. Wierzyć w Jezusa Chrystusa to obowiązek. Matka Maryja. Szerzymy Słowo Boże za darmo. Jezus Chrystus. Posłuchajmy teraz Słowo Boże. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest on Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordanem do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się mu niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przechodzącego na niego. A głos z nieba mówił: ten jest Syn mój umiłowany, w którym mam upodobanie. To było Słowo Boże. Wszyscy mamy w sobie Boga. Odkrywamy Go, poznajemy, kochamy. Wszyscy bez wyjątku jesteśmy jednacy. Nam wszystkim świeci to samo słońce, ten sam deszcz pada na nasze skronie.
Jesteśmy braćmi i siostrami, tak jak powiedział Jezus. Więc naturalnym zdaje się pomagać sobie nawzajem, szanować się, wspierać. Przekaz duchowy ofiarowany nam przez Jezusa Chrystusa rozdajemy w miłości za darmo, bowiem wówczas On jest prawdziwy i niezakłamany. Służyć Bogu to wielka łaska i wyróżnienie. Tak już jest na tej ziemi, że w porę dostrzegłszy Boga, mamy nadzieję być aniołami Jego zastępów w niebie. Dziękuję.